Dzień dobry, kochani, do wszystkich sfrustrowanych, zestresowanych, zdenerwowanych, niespokojnych moich maturzystów spieszę z kolejną pomocą dydaktyczną, tym razem kilka podpowiedzi do pierwszych kroków służących napisaniu rewelacyjnej, fantastycznej interpretacji porównawczej. Mam nadzieję, że ta piękna, kolorowa, pastelowa prezentacja z kilkoma słowami komentarza podziała na Ciebie jak najlepsza pigułka uspokajająca. Gotowi? No to zaczynamy. Zanim zaczniemy pisać naszą genialną interpretację porównawczą, warto oczywiście przygotować ukochaną przez Waszą polonistkę tabelkę, czyli zrobić coś, co po pierwsze pomoże Tobie zachować podczas pisania, wypracowania logikę kompozycji, nie pogubić się we własnych myślach, pomysłach, natłoku różnych skojarzeń. Po drugie, co też ważne, zrobi duże i dobre oczywiście wrażenie na egzaminatorze, pokazując Ciebie jako osobę logicznie myślącą, uporządkowaną, zorganizowaną, a po kolejne, <laughs> piąte już pewnie, wiedzącą, na czym pisanie interpretacji porównawczej polega. Cóż zatem zrobić? Zaczynamy oczywiście od bardzo uważnego przeczytania obu tekstów. Uwaga, jeśli będą to dwa wiersze, zapewne zajmie Ci to mniej czasu. Jeśli będą to dwa fragmenty prozy albo dwa fragmenty dramatu, oczywiście tego czasu potrzeba na to więcej. Bądź jednak spokojny, bądź spokojna, nie jest to czas zmarnowany, ponieważ dzięki temu uważnemu czytaniu łatwiej Ci będzie za chwileczkę przygotować tabelkę, a więc tym samym także taki plan swojej prezentacji. Czytając, rób notatki z boku, podkreślenia, to także, uwierz, robi bardzo, ale to bardzo dobre wrażenie na egzaminatorze. Gdybyś na tym etapie wpadła, wpadł w panikę pod tytułem nie wiem, co zrobić dalej, nie wiem, boję się, teksty są trudne, nie rozumiem. Weź głęboki oddech i zwizualizuj sobie swoją polonistkę stojącą przed tobą w sali dwieście piętnaście i spokojnym głosem pokaz- pokazującą, spokojnym głosem pokazującą ci pięć palców i spokojnym głosem mówiącą o pięciu pytaniach do tekstu. Kto mówi, do kogo mówi, o czym mówi, jak mówi i po co mówi. Z tymi pytaniami nie zginiesz. To jest takie twoje koło ratunkowe na każdą, ale to każdą, nawet najstraszniejszą ewentualność. Co dalej?
Zaczynamy oczywiście jak zawsze od wyszukania podobieństw. Bardzo prosty krok, nie powinieneś, nie powinnaś mieć z nim problemu. Posłuchaj, no ktoś z jakiegoś powodu te teksty zestawił obok siebie. Ktoś uznał, że przedstawi ci je do porównania. Zatem musi istnieć jakiś powód, jakaś, jakaś płaszczyzna wspólna, czy kilka płaszczyzn wspólnych, dla których te właśnie teksty są parą, są zestawem na maturalnym egzaminie. Poczuj się w tym momencie jak najprawdziwszy Sherlock Holmes. Wyjmij z kieszeni jakąś swoją lupę powiększającą i bardzo, bardzo uważnie przyjrzyj się obu tekstom. Co je łączy? Na jakiej zasadzie, bo może przeciwieństwa właśnie, zostały one dobrane? Najczęściej jest to, kochani moi, temat, prawda? Czyli no, na przykład oba wiersze mówią o wojnie, oba wiersze pokazują postać ojca, w obu wierszach pojawia, w obu tekstach pojawia się postać Aresa. Ale być może łączy je wizja świata, na przykład oba teksty wyrażają postawę katastroficzną. Być może, uwaga, oba teksty mają podobny charakter. Na przykład oba są modlitwami. Spróbuj jak najwięcej takich podobieństw wpisać sobie, najlepiej w brudnopisie albo jeśli masz sporo miejsca obok tekstów. Szukaj różnych elementów. To mogą być elementy treści, ale także na przykład, no właśnie, gatunek, na przykład oba są trenami, jakieś elementy na przykład dotyczące kreacji osoby mówiącej. Oba są przykładami liryki bezpośredniej. Im więcej takich podobieństw wypiszesz, tym na pewno późniejsza praca będzie również dla Ciebie łatwiejsza. I teraz, kiedy już mamy te podobieństwa wypisane, przystępujemy do budowania, redagowania samej tabelki. Jak pamiętasz świetnie, zawsze były to trzy kolumny. Znajdź na taką właśnie tabelkę, na przygotowanie takiego, takiego zestawienia miejsce, pewnie jednak w brudnopisie, no chyba że obok wierszy jest sporo, sporo miejsca, wtedy też Tobie będzie wygodniej z taką tabelką pracować. I zapisz sobie po lewej stronie tytuł pierwszego tekstu, po prawej tytuł tekstu drugiego, a kolumna lewa, zewnętrzna, będzie tą kolumną, gdzie będziemy za chwileczkę wpisywali płaszczyzny porównania. Tak, to będą właśnie te elementy, które będziesz za chwileczkę porównywać. No i teraz dobra wiadomość, połowę pracy masz właściwie już za sobą, bo przygotowałaś, przygotowałeś sobie wcześniej zestawienie podobieństw.
Logiczne. Porównywać możemy tylko to, co jest podobne. No nie będziemy porównywali czegoś, co <laughs> ma się do siebie nijak, na przykład drzewa, tak z, nie wiem, traktorem, bo oczywiście nic by z tego nie wynikało. Zatem wybieramy, uwaga, cztery, góra pięć elementów, które porównywać będziemy. I dobra wiadomość, połowę z tego zadania mamy już wykonaną, ponieważ jak świetnie pamiętasz, w tej naszej tabeli dwa elementy, dwie płaszczyzny, dwie kategorie porównywane są takimi pewniakami. Zawsze to wprowadzamy, to zawsze musi być. Pierwszym elementem, który oznaczyłam Ci tą łapką w kwadraciku u góry, jest oczywiście pytanie, kto mówi. Tym drugim pewniakiem, tym drugim elementem, który musi się pojawić, jest oznaczona gwiazdką kwestia sposobu mówienia, tego jak ten ktoś mówi. Zatem zobacz, tak naprawdę do Twojej tu jakby już dyspozycji, Twojej intuicji pozostaje tylko wypełnienie tych dwóch, góra trzech brakujących rubryk pośrodku. Płaszczyzna pierwsza, no właśnie, to już mówiliśmy, to pytanie, kto mówi. Kto i w jakiej sytuacji się wypowiada. I teraz uwaga, oczywiście no, najczęściej tak mówicie, że jest to podmiot liryczny. Zgoda pod warunkiem, że jest to liryka. Jeśli porównujesz fragmenty epickie z narracją, z jakąś fabułą, z jakąś opowieścią, to oczywiście mówi w nich, jak świetnie wiesz, narrator. Jeśli są to fragmenty dramatu, poznasz je po tym, że występuje podział na role, to oczywiście mówią tam postacie. Ważne więc, uwaga, ważne więc, aby nie pomylić się i z rozpędu nie zacząć pisać o podmiocie lirycznym w sytuacji, w której tego podmiotu lirycznego tam po prostu nie ma, bo tekst liryką nie jest. Ostrożnie więc, spokojnie tę tabelkę sobie wypełniaj. I teraz ważne, przyglądając się z tą lupą Sherlocka Holmesa obu tekstom, postaraj się jak najwięcej elementów, informacji o osobie mówiącej wywnioskować. Kto to w ogóle jest? Co z tekstu na jego temat wynika? Młody człowiek, jak u mnie, a w drugim może człowiek starszy? Pamiętasz, była taka sytuacja we fraszce o żywocie ludzkim, gdzie podmiot liryczny mówi, że srebrne w głowie nici, a zatem sugeruje jednak swój podeszły wiek. Kim jest? Jakie informacje na jego temat z tekstu jeszcze wyciągniesz? To oczywiście takie badawcze, detektywistyczne zadanie. Drugi element, w jakiej sytuacji się wypowiada, prawda? Gdzie się znajduje, co się z nim dzieje, co się z nim stało wcześniej. Może jest pasażerem statku, jak Słowacki w słynnym hymnie Smutno mi Boże. Może przedstawia siebie jako ocalony z wojny, jak podmiot liryczny słynnego również wiersza Ocalony Różewicza.
Jeśli tym bohaterem mówiącym, postacią mówiącą jest narrator, to znów pamiętaj, że mamy pewne kategorie, prawda? Ten pierwszoosobowy narrator najczęściej będzie subiektywny, nie będzie miał pełnej wiedzy o świecie przedstawionym. Przypomnij sobie chociażby naszego ukochanego Rzeckiego z Lalki. Zupełnie błędnie ocenia decyzję Stacha, nie wie wszystkiego. I inna sytuacja, narrator trzecioosobowy, jeżeli tak go opiszesz, no to oczywiście zapewne będzie bardziej obiektywny, ale też zakres jego wiedzy będzie większy. Być może to będzie również narrator wszechwiedzący, jak na przykład pamiętasz narrator u Homera w Iliadzie, który wie nawet o tym, co dzieje się w świecie bogów. Gromadzimy wiedzę na temat osoby mówiącej zatem. I druga płaszczyzna to pytanie, o czym mówi. I próba opisania tematu, motywu, wątku, który jest motywem, wątkiem dominującym. Zobacz, znów tutaj musisz już sobie intuicyjnie wyczuć, na czym się skupiamy. No na przykład, jeżeli tym bohaterem byłby tak, obu tekstów Ares, no to zadamy pytanie, jaki on jest. Jeśli jest to mm, modlitwa, zapytamy, jaki obraz Boga z tego tekstu się wyłania. Jeśli, jak w wierszach Kochanowskiego i Szymborskiej z naszego zestawu ćwiczeniowego, mamy obraz wędrówki w zaświaty, pytamy, jakie te zaświaty są, po co podmiot liryczny tam się udaje, czego tam szuka, co tam znajduje. I oczywiście pytamy też na przykład, czy przedstawienie tego czegoś jest zgodne z jakimś stereotypem, schematem, no na przykład czy te zaświaty Hades u Szymborskiej są zgodne z obrazem mitologicznym. Wiemy, że nie są. Czy Ares, którego pokazuje Herbert, jest zgodny z obrazem z Iliady albo mitologii, też wiemy, że jest uwspółcześniony. Więc zobaczcie, szukamy tego, co dotyczy płaszczyzny tematycznej, treściowej, tego, co jest tutaj oczywiście wspólnym elementem obu tekstów. Płaszczyzna trzecia, tutaj proponuję na przykład stosunek osoby mówiącej do tego, o czym mówi. Podpowiadam tu jakby tym, tym ikonką, rysunkiem na, na slajdzie, że no na przykład, prawda, do życia, które jest tematem obu tekstów, osoba mówiąca może podejść z entuzjazmem, z radością, jak ten mój tutaj właśnie bohater w okularkach, a z kolei w tekście B być może ma do życia stosunek pełen pesymizmu, pełen goryczy, może żalu.
Jeśli jest to modlitwa, no właśnie, jaka relacja człowieka z Bogiem występuje, jak się człowiek do Boga odnosi w tekście A, w tekście B. Jeśli tematem był um, obraz ojca, jaka relacja między synem a ojcem występuje w obu tekstach. Jeśli czujesz się na siłach, jeśli masz pomysł, to oczywiście w tym momencie możesz dodać jeszcze jedną płaszczyznę wiążącą się z tym, co wspólnego, jaki element wspólny odnalazłeś jeszcze w zakresie treści, tematu, także tu jakby jeszcze jedna płaszczyzna spokojnie tobie się w tej tabelce zmieści. Natomiast zapomnieć nie możesz, nie wolno i przypominam ci o tym w tym momencie bardzo, bardzo mocno, o płaszczyźnie czwartej, czyli o tym, jak mówi, o środkach stylistycznych, kompozycji, języku, stylu. I teraz ważne, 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 powtarzam to trzykrotnie, wybierz to, co jest istotne. To nie może być wyliczanka wszystkich środków, jakie znam pod tytułem w wierszu występuje metafora, porównanie, epitet, peryfraza, antyteza i cały wykaz, cała wyliczanka wszelkich możliwych zabiegów. Nic z tego nie będzie wynikało, to po pierwsze. Po drugie, no, zamiast zyskać, zaszkodzisz sobie, ponieważ to będzie niefunkcjonalne, to będzie dowodem na to, że jakby nie rozumiesz, na czym polega funkcjonalna analiza. Zatem pomyśl spokojnie, które elementy stylu, które elementy języka będą popierały twoją, no rysującą ci się już na tym etapie na pewno, na tym etapie pracy, jakąś hipotezę badawczą. Te teksty czymś się różnią. Ty już to czujesz, prawda? Ty już to widzisz. No właśnie. Jeżeli twoją tezą będzie, że w pierwszym tekście autor wyraża postawę entuzjastyczną wobec czegoś, a w tym drugim jest rozżalony, jest pesymistyczny, jest, jest smutny, to pomyśl, jakie elementy językowe ten nastrój tworzą, jakie środki stylistyczne dają to wrażenie entuzjazmu, jakie środki językowe dają to wrażenie nostalgii, pesymizmu czy smutku. Jeśli uznasz, że tekst A jest apelem, wezwaniem do działania, no to zapewne wskażesz na apostrofy, na zdania wykrzyknikowe i określisz ich funkcję do nadania tekstowi takiej właśnie roli. Jeśli uznasz, że wiersz B jest lamentem, no to znów pewnie wskażesz na wyrazy nacechowane emocjonalnie, pewnie pokażesz pytania retoryczne w tekście, zdania urywane, to co się będzie wiązało właśnie z wrażeniem takich trudnych, ciężkich emocji, pewnie przerzutnie, ale ważne, to będzie wynikało z jakiegoś twojego określenia charakteru tego tekstu.
Ważne, tej płaszczyzny nie musi w pracy być. Jeżeli nie czujesz się na siłach, zrezygnuj, ale z kolei jeżeli masz tutaj jakieś wyobrażenie o tym, jak to się robi, koniecznie to wykorzystaj. To może być waszym wielkim atutem. Kochani, naprawdę wiele osób z naszej klasy robi to świetnie. Macie świetną wiedzę, świetne wyczucie, świetną intuicję i naprawdę coraz więcej osób miło mnie zaskakuje określaniem funkcji. Wiecie, o co chodzi, umiecie to robić, więc koniecznie ten atut wykorzystajcie, bo tym się właśnie wasza praca może od innych w oczach egzaminatora na oczywiście plus wyróżniać. I po tym właśnie przygotowaniu sobie tabelki, powtórzmy, są w niej cztery płaszczyzny, góra pięć płaszczyzn, dokończymy notatkę na temat podobieństw i różnic, dopisując właśnie te różnice obok. No, cóż to będzie, kochani? No oczywiście na przykład sposób przedstawienia problemu i stosunek do niego. No wyobraź sobie na przykład Kochanowskiego hymn, obok wiersz Szarzyńskiego. No to napiszemy, prawda, że w tekście Kochanowskiego mamy taką bliskość człowieka z Bogiem, opiekunem, dobrym ojcem, a u Szarzyńskiego na przykład dystans. Napiszemy na przykład, tak, że w porównaniu dwóch tekstów o śmiechu, przypomnę Ci, że taki pojawił się zestaw u nas na lekcji, mamy zgodnie z poglądem epoki, prawda, średniowiecze ten śmiech, radość odrzuca, neguje, uznaje za coś grzesznego. Natomiast renesans, zgodnie znów z duchem epoki, uznaje śmiech za jedną z właściwości człowieka, uznaje za taką właśnie ludzką, daną tylko człowiekowi od Boga, wyróżniającą go przypadłość. Zatem znów wpływ epoki, wpływ czasu. Teksty różnić się mogą ukształtowaniem wypowiedzi, no właśnie tematu, sposobem mówienia. W jednym tekście występuje patos, dla kontrastu w drugim na przykład kolokwializmy. W jednym tekście mamy przedstawienie heroizujące bohatera, wykreowanie go na jakiegoś właśnie fantastycznego, idealizowanego herosa, w drugim na przykład deheroizację. Ważne, te dwie listy, które w tej chwili przed sobą widzisz, są twoim punktem dojścia. One pojawią się, te podobieństwa i różnice pojawią się wypisane przez ciebie pięknie we wnioskach. Dopiero we wnioskach, nie wcześniej. To bardzo ważne. Co teraz? Teraz <laughs> nareszcie możesz sformułować swoją hipotezę czy tezę interpretacyjną. Uwaga, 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 po trzykroć, to bardzo ważne, tak samo jak na podstawie, ta teza musi się w twojej pracy pojawić. I tak jak prosiłam ciebie, i tak zrobiliście, pamiętam, abyście pokazali sobie samemu palcem w tekście, że ta teza jest, tak samo proszę o to i teraz. Zanim oddasz pracę, pokaż sobie, tak, w tekście, że ta teza się tam znajduje.
Ważne, ta teza musi być, bo jeżeli jej nie będzie, praca zostanie oceniona na zero punktów. Uwaga, teza musi być oczywiście niesprzeczna z tekstami, ale no, mam nadzieję, że akurat z tym problemu mieć nie będziesz. I teraz bardzo, bardzo ważna prośba, bardzo ważna sugestia. Ta teza to nie może być wypisanie wszystkich podobieństw i wszystkich różnic już na początku. Dlaczego? No logiczne. <laughs> Po co miałby twoją pracę czytać egzaminator, gdybyś wszystkie swoje atuty od razu wysypał na stół na początku? Potraktuj ten moment, ten fragment tekstu jako taką swoistą zachętę, zapowiedź, taki swoisty trailer do czegoż to będziesz zmierzać, do czegoż to zapraszasz swojego czytelnika smakującego wszelkie atuty, wszelkie uroki twojej pracy. Zatem, kochani moi, trzy, góra cztery zdania. Podstaw sobie do wzoru, który masz na, na slajdzie, na ekranie, te elementy, które już sobie wcześniej określiłeś. Zatem, no na przykład, tak? Oba utwory łączy na przykład przedstawienie życia jako teatru. Wspólne jest także, znów na przykład, przekonanie osób mówiących o braku wpływu człowieka, aktora na swój los. I teraz uwaga, teksty różni jednak stosunek osób mówiących do toposu Theatrum Mundi oraz sposób tegoż toposu ujęcia, przedstawienia. I to jest twoja teza, którą oczywiście będziesz teraz argumentami z tekstu potwierdzała, potwierdzał. I po wykonaniu tych wszystkich czynności, uwaga, uwaga, możesz wreszcie, hura, przejść do rozpoczęcia pisania swojej pracy życia. Ktoś powie, zajmie mi to godzinę. Tak, zajmie ci to mniej więcej godzinę, może mniej. Ale jest to czas, uwierz, naprawdę niezbędny, aby ta praca była dobra. Zaufaj mi, nie da się tego napisać dobrze. Na zasadzie siadam i piszę. Oczywiście powstanie jakaś praca, ale w porównaniu z podobnie budowanymi, przemyślanymi, jak tutaj Wam sugeruję, wypracowaniami, no taka ta improwizowana naprawdę będzie wyglądała nieprofesjonalnie i uwierzcie, niewiele punktów za nią pewnie ktoś by zyskał. Zatem zaczynamy od wstępu, nie od samej tezy oczywiście. Wstęp ma być zachęcający, wstęp ma być jakimś obietnicą przygody intelektualnej. Znów, możesz tak samo jak w prezentacji, którą polubiliście, dotyczącej wstępu w rozprawce podstawowej, zacząć od na przykład pytań, które się nasuwają w związku z jakąś kwestią. Możesz zacząć od sugestii, że dany temat, dany motyw od dawna funkcjonuje w kulturze. Na przykład gdyby tematem obu tekstów była właśnie owa wojna. Możesz spokojnie zacząć od stwierdzenia, że niestety wojna towarzyszy człowiekowi od początków ludzkości, czego dowodem jest mm, Iliada Homera poświęcona jednej z najsłynniejszych wojen wszechczasów, czyli wojnie trojańskiej. Już Homer zatem, sugerujesz w tym momencie, pisał o wojnie. I dopiero teraz zgrabnie jakoś to łącząc, przeskakujesz do swojej tezy, podając oczywiście to ważne, jakie teksty będziesz porównywać i w tym momencie według tego naszego wzoru podstawiłeś sobie, podstawiłaś sobie i teraz tę tezę tu właśnie zapisujesz. Przechodzisz do teraz porównywania płaszczyzn. Najpierw oczywiście kto mówi, potem te dwie, trzy tyczące treści, tego o czym się mówi, wreszcie to jak się mówi. Ważne, kolejne płaszczyzny oddzielasz od siebie akapitami, aby praca była przejrzysta. I wreszcie na końcu, podsumowując, zbierasz wszystkie dostrzeżone podobieństwa i różnice w jednym takim sumującym komentarzu. Jeśli potrafisz, to nie jest niezbędne, ale byłoby też no, mile widziane na pewno, spróbować wyjaśnić te różnice. No być może właśnie epoka, prawda? Inaczej będzie patrzył na świat człowiek średniowiecza, inaczej renesansu. Być może gatunek, jeżeli no, byłoby to zestawienie trenu i na przykład pieśni, wiadomo, że tren będzie miał inny nastrój, będzie inaczej świat nam pokazywał. Wskazówki o tym, kochani, jak to dalej już pisać, jak komponować, jaki przyjąć tok wywodów, znajdujecie, znajdziecie na stronie naszej, przygotowanej specjalnie dla Was ze wskazówkami na maturę rozszerzoną. Linki są w Librusie. Mam nadzieję, że z tych materiałów korzystacie. Jeżeli jeszcze ktoś tam nie był, zachęcam, żeby zajrzeć, poczęstować się, bo to wszystko przecież przygotowane dla Was i tylko czeka na konsumpcję. No i kochani, tyle, tyle ode mnie. Życzę oczywiście wszystkim powodzenia. To, słuchajcie, ostatnia rozprawka, ostatnia praca zapewne w Waszym życiu, zatem zróbmy wszystko, abyście wyszli we wtorek z sali uśmiechnięci, roześmiani, radośni, szczęśliwi. Niech to będą trzy godziny wysiłku, ale takiego sensownego wysiłku, który daje Wam satysfakcję, że mogliście pokazać, ile potraficie, ile się przez te trzy lata, czy właściwie sześć, nauczyliście i jak bardzo fantastycznymi, myślącymi, samodzielnymi, otwartymi ludźmi jesteście. Niezależnie od tego, czy będziesz pisać interpretację porównawczą, czy rozprawkę, poradzisz sobie. Trzymam za ciebie bardzo mocno kciuki i czekam na dobre wieści o tym, że wszystko okazało się do zrobienia, że wszystko okazało się proste, tak jak zresztą pewnie po jakimś czasie o maturze każdy z Was będzie myślał. Dobrego pisania egzaminu, pozdrawiam i trzymam za Was bardzo, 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 bardzo mocno kciuki już dzisiaj. Do zobaczenia, kochani.